Jedna z tez, którą postawiliśmy, to stwierdzenie, że oskarżenie kogoś o mowę nienawiści jest piętnowaniem. Jak myślicie, czy często w internecie w ten sam sposób określane jest wskazywanie czyichś błędów logicznych?
Mogę jeszcze raz pytanie usłyszeć?
Stwierdziliśmy poprzednio, czy postawiliśmy taką tezę, że oskarżanie kogoś o mowę nienawiści jest piętnowaniem. Jak myślicie, czy często w internecie zdarza się, że w ten sam sposób określane jest jako piętnowanie, wskazywanie błędów logicznych, które ktoś popełnił?
Nie, z mojej obserwacji to błędy logiczne są wręcz pomijane, traktowane bardzo pobłażliwie. Bardzo odwrotnie do właśnie tego piętnowania, jak ktoś kogoś um, oskarży za mowę nienawiści. Ale z moich obserwacji to też jest jakaś tam próbka ograniczona.
Chodzi o sytuację, w której ktoś popełnia błąd logiczny, ty odnosisz się do tego i wskazujesz błąd logiczny popełniony przez daną osobę. Ta osoba twierdzi, że ją piętnujesz, albo inne osoby twierdzą, że ją piętnujesz. Czy spotkaliście się z czymś takim?
Ponownie przychodzi mi na myśl sytuacja z niedawna, gdzie jeden z internetowych twórców został trochę rozebrany na czynniki pierwsze przez kanał Komentary. I to była, to była bardzo merytoryczna analiza. Taka analiza, gdzie były wskazywane właśnie trochę błędy logiczne, błędy w rozumowaniu, błędy w zachowaniu, takie na zasadzie sprzeczności działań z propagowanymi wartościami. I ta osoba zareagowała w sposób dość niezrozumiały, to znaczy wskazała, najpierw wskazała niezainteresowanie podjęciem dyskusji z tym kanałem Komentary. Następnie, kiedy na Twitterze pojawiły się wypowiedzi nawiązujące do tej analizy, no to ten twórca internetowy zaczął dość radykalnie i negatywnie odnosić się do tych wypowiedzi, tych komentarzy, nie nazywając ich być może wprost mową nienawiści, ale pojawiło się na przykład straszenie sądem, pojawiło się nawiązanie do właśnie do tej wagi słów, że niektóre słowa mają znaczenie w internecie, znaczy, że wszystkie słowa mają znaczenie, ale w kontekście wypowiedzi, która była taka trochę uszczypliwa i zgryźliwa, to ten twórca internetowy potraktował ją śmiertelnie poważnie, co wzbudziło moją osobiście, moje osobiście niezrozumienie, ponieważ mm, to była sytuacja, w której twórca internetowy spotkał się z sytuacją, w której zostały wytknięte mu pewne błędy logiczne i, i pewna niespójność wizerunkowa, po czym bezpośrednio odnosząc się do osób nawiązujących do tej analizy, zachował się niezwykle defensywnie i tak bardzo agresywnie wręcz w stosunku do tych komentujących, jakby uważając właśnie ich wypowiedzi za obraźliwe, za jakieś takie niestosowne, co mam wrażenie jest trochę niezrozumieniem sytuacji, bo tam nikt nikogo nie atakował. To były po prostu, to było wskazanie konkretnych sytuacji, gdzie doszło do pewnych błędów, pewnych niespójności. I to zostało zinterpretowane jako bardzo radykalny atak.